Zwróć ku mnie swoje oczy, pokolenie, i popatrz na radość, która wkrótce będzie Twoim udziałem. Mój święty Duch zstąpi w swojej pełni nie tylko, aby ocalić nędznych. Zstąpię również ja, by osądzić, aby ślepych obdarzyć wzrokiem, a odebrać go tym, którzy mówią, że widzą i którzy uważają się za mądrych i uczonych. Zmieszam ich do takiego stopnia, że nie będą już wiedzieć, kim są i skąd przychodzą. Zaprawdę powiadam wam, ja pouczę niegodnych i tych, których uważacie za głupich oraz godnych pogardy. Wywyższę ich i przekażę moje poznanie, czyniąc z nich oddanych uczniów prawdy, dla zawstydzenia tych, którzy ukrywają przed nimi moje królestwo. Mówię wam, umarli wejdą przed wami do mojego królestwa.